Hej, witam serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Bardzo miło, że tu jesteś. Dzisiaj zobaczymy sobie, co nie daje twojej osobie spokoju. Jakaś sytuacja życiowa, która właśnie męczy tę osobę, może coś poszło nie po jej myśli. Także zobaczymy sobie, co gdzieś tam w jej głowie, co nie daje jej spokoju. Może też coś związanego właśnie z waszą relacją, coś między wami, co wydarzyło się niedawno. Także serdecznie zapraszam. Każda karta w tej, w tym rozkładzie ma inny aspekt, także polecam wysłuchać do końca, żeby znać no, taki pełen, pełen gdzieś tam ogląd tej sytuacji. No i zaczynamy sobie od pozycji pierwszej, na której pojawia się nam paź buław. Pozycja pierwsza, czyli taki najbardziej, taki temat najbardziej obciążający codzienność. I tutaj zdaje się, że największym niepokojem tej osoby jest coś nowego, co dopiero się zaczyna lub ma się zacząć, ale ta decyzja jeszcze nie zapadła albo wciąż nie została zrealizowana. To może być jakaś nowa znajomość, jakiś nowy projekt, może zmiana pracy czy relokacja, może wyjście z, inic- z inicjatywą w relacji. Coś, co wydaje się ekscytujące, ale też no, mocno stresuje, dlatego że wymaga ruchu, wymaga decyzji i pokazania się światu. Ta osoba może czuć, że jest na początku czegoś, ale się boi zrobić pierwszy krok. No bo co jeśli się ośmieszy? Co jeśli się nie uda? Paź buław to jest energia impulsu, ale tu widzimy, że impuls jest, ale działania brak. To napięcie między chcę a boję się ruszyć właśnie nie daje tej osobie spokoju. Jeśli pytanie dotyczy osoby, z którą łączy cię relacja, to może chodzić o niepokój związany z komunikacją z tobą. Dlatego, że ta osoba może chcieć się odezwać, mm, zaproponować coś, wyjaśnić, odezwać się po czasie, ale nie wie, jak to zrobić. Czuje napięcie, bo wie, że coś tu wisi w powietrzu, ale brakuje tej osobie odwagi. Jeżeli chodzi o pracę, no tutaj oczywiście może chodzić o jakąś nową rolę, o propozycję, o szansę, którą dostał i teraz ta osoba, czy też dostała, i teraz ta osoba nie wie, czy podoła. Paź buław to uczeń, pionier, no ekscytuje się, ale też może mieć kompleksy. Czy jestem wystarczająco dobry, czy też dobra, czy się nadaje? Jeśli ta osoba miała niedawno jakieś nowe wyzwanie zawodowe lub kreatywne, ono ją stresuje, bo nie wie, czy umie je unieść. Może mieć też takie poczucie, że czas leci, a ja wciąż nic nie zrobiłam, czy też nie zrobiłem.
Więc niepokój tej osoby na ten moment wynika nie z przeszłości, ale z czegoś, co dopiero ma się wydarzyć, z czegoś, co nadchodzi. No może właśnie ta rozmowa z tobą to też jest gdzieś tam taki aspekt, taki czynnik, który na pewno, na pewno gdzieś tam stresuje. Szczególnie jeżeli jesteście na etapie początkowym, poznajecie się, no to wtedy to na pewno budzi niepokój. Na drugiej pozycji o osobach w otoczeniu tej osoby i tutaj e, ósemka mieczy, no karta nieprzypadkowa. Widać, że ta osoba czuje się uwięziona, ale nie fizycznie, tylko emocjonalnie albo społecznie. Przez ludzi, którzy otaczają ją. Może to być jedna konkretna relacja, która ją jest przytłaczająca, albo ogólny klimat, w którym ta osoba no, nie czuje się swobodnie. Pojawia się takie wewnętrzne przekonanie. Nie mogę zrobić tego, co chcę, bo muszę liczyć się z, z kimś, z jakąś osobą albo z jakąś grupą, może z rodziną, może ze znajomymi. Widać, że to może być dominujący partner, może jakiś były partner albo matka, może współpracownik, rzadziej jakaś grupa znajomych. Natomiast ktoś, kto psychicznie trzyma w klatce. Ta osoba może mieć wewnętrzne przekonanie, że nie wypada, że nie wolno, nie mogę zawieść, boję się, co powiedzą. Czasem ósemka mieczy pokazuje toksyczne więzi lub relacje oparte na poczuciu winy. No i to jest też karta milczenia. Ta osoba może nie mówić nikomu o tym, co czuje, bo boi się, że zostanie źle zrozumiana, oceniona, ośmieszona. Może być bardzo samotna w tym, co przeżywa, nawet jeśli otaczają ją ludzie. Więc to nie jest cisza z wyboru, to jest cisza z lęku. I możliwe też, że ten niepokój gdzieś tam odzwierciedla się e, zewnętrznie, że poniekąd w relacjach ten niepokój to jest projekcja. Na przykład ta osoba nie ufa sobie, więc automatycznie nie ufa innym. Ósemka mieczy pokazuje kogoś, kto jest zakładnikiem własnych przekonań. Nie mogę się odezwać, bo mnie odrzucą. Nie mogę tego zrobić, bo będą gadać. Jeśli chodzi o relacje romantyczne, może istnieć ktoś, z kim kontakt jest ograniczony, trudny albo nieregularny.
Yy, natomiast to pokazuje, że, że u tej osoby w relacjach dzieje się coś nie tak. Ta osoba czuje się osaczona, niezrozumiana, ograniczona. Nie potrafi swobodnie działać. Przynajmniej w tym momencie. No to jest taki, kurczę, znak, że może też jeżeli na przykład ty starasz się o tę osobę, to może warto gdzieś tam jakoś wspomóc ją na duchu, też porozmawiać tak szczerze i gdzieś tam być otwartym właśnie na tę rozmowę. To będzie bardzo ważne. Na pozycji trzeciej, no nie byle jaka karta tutaj o tym, jakie sprawy odkłada i czuje gdzieś napięcie z tego powodu. To jest karta, która pokazuje, że największy ciężar, który ta osoba odwleka, to jest konfrontacja z tym, że coś ją przerasta. Dziesiątka buław to jest klasyczna karta przeciążenia obowiązkami, oczekiwaniami, zadaniami. Coś, co miało być na chwilę albo do zniesienia, teraz stało się nie do udźwignięcia. Ale mimo to ta osoba ciągle to dźwiga i nie mówi dość. Tu nie chodzi o lenistwo, wręcz przeciwnie. Ta osoba najprawdopodobniej robi za dużo, bierze na siebie cudze sprawy, cudze emocje, cudze obowiązki i nie znajduje momentu, żeby przestać. Ale to nie tylko fizycznie, fizyczne zmęczenie, to też, to też jest psychiczne i emocjonalne obciążenie, wręcz przeciążenie, które powoduje, że ta osoba nie ma przestrzeni nawet pomyśleć, czego chce, czego sama chce. E, możliwe, że ma jakąś relację w swoim życiu, z której nie może wyjść, mimo że chce. Nie umie zakończyć jej i ona ją bardzo męczy. Możliwe, że ma obowiązki rodzinne, jakieś zawodowe, których nie da się pogodzić. No ale oczywiście nie mówi nikomu, że jest na skraju. No i co najważniejsze, robi coś dla innych kosztem siebie. I odwleka moment, żeby to zatrzymać, bo ciągle coś, ciągle jakaś kolejna sprawa i od sprawy do sprawy tak się to przeciąga. Nie przerywa tego dlatego, że czuje się odpowiedzialna ta osoba za to, nie chce zawieść. Może ma wdrukowany w siebie schemat najpierw obowiązek, potem ja. Ale właśnie to niezatrzymywanie się mimo przeciążenia nie daje tej osobie spokoju, bo wie, że to, co, że, że to się tak dłużej nie da i że prędzej czy później przyjdzie po prostu jakiś kryzys.
Natomiast na razie ta osoba to odwleka. Pytanie, jak długo tak może robić? Pytanie do w którym momentu, w którym momencie spotka się ze ścianą. Czyli jakimś wypaleniem, e, po prostu straceniem nadziei, straceniem gdzieś tam chęci do życia w ogóle. No to jest taki bardzo smutny obraz, ale no też pokazuje, że ta osoba bardzo ciężko walczy o to. No i myślę, że jeżeli chcesz zadbać o jej dobro, to powinnaś się do niej odezwać, pogadać z nią, dać jej taką właśnie przestrzeń do powiedzenia o tym, co, co gdzieś tam ją boli. A w międzyczasie, jeżeli chcesz, potrzebujesz odpowiedzi na swoje pytania odnośnie związku, intencji jakiejś osoby, relacji, którą masz w swoim życiu, której nie jesteś pewien, to zapraszam Cię na duchowy kierunek kropka p l, dlatego że tam znajdziesz czytania indywidualne, które są bardziej rzeczowe, bardziej właśnie indywidualne i dzięki temu może bardziej pomogą Ci gdzieś tam rozjaśnić sytuację swojego życia. Także zapraszam na duchowy kierunek kropka p l. A tymczasem sprawdźmy sobie, co dalej, bo no, czytanie robi się takie ciężkie, ale z drugiej strony też myślę, że może to czytanie pomóc pewnym osobom właśnie spojrzeć na sytuację, na osobę z innej perspektywy. Na pozycji czwartej pokazuje nam się The Empress, cesarzowa. Pokazuje nam sytuację, która poszła nie po myśli tej osoby. I to jest karta, która pokazuje, że takie największe rozczarowanie tej osoby dotyczy relacji albo sytuacji, która miała dać spokój, miała dać stabilność, rozwój, no a ostatecznie tego nie przyniosła. Cesarzowa to jest archetyp partnerki, matki, kochanki, wsparcia domu, a więc czegoś lub kogoś, z kim ta osoba wiązała duże nadzieje. Czyli możliwe, możliwe rozczarowania to jest przede wszystkim relacja, która miała być bezpieczna, a okazała się niedojrzała. Ktoś bliski, kto miał być zawsze, ta osoba zawiodła albo znikła. Czy też zniknęła. Marzenie o stworzeniu swojego miejsca, domu, rodziny, stabilizacji, które się rozpłynęło gdzieś w powietrzu. Może wraz właśnie z tą osobą. Więc widać, że w, tej, w życiu tej osoby była taka persona, taka osoba, która była dla niej wszystkim. Kto był w centrum emocji tej osoby. Jakaś partnerka, partner, może matka, żona, ktoś, z kim planował wspólne życie. I teraz w głowie tej osoby tkwi pytanie, dlaczego się nie udało. I brak odpowiedzi po prostu nie pozwala ruszyć dalej.
Więc coś bardzo ważnego nie poszło po myśli tej osoby. I najprawdopodobniej chodzi o relację z kimś, kto miał być źródłem ciepła, stabilności, bezpieczeństwa i pojawiło się jednak rozczarowanie tą osobą. Albo niespełniony plan związany z tym, co razem mieli stworzyć. No i teraz to po części może się właśnie wylewać na ciebie, dlatego że no wiesz, no niestety emocje to jest coś, co ciężko panować i tak też właśnie możemy przenosić je na, na kolejne relacje, mimo tego, że nawet nie chcemy. Także to może się właśnie objawiać. Jakie jest zobowiązanie lub odpowiedzialność przygniata tę osobę? Na pozycji piątej rycerz buław. Rycerz buław to jest energia ognia, energia pędu, działania, a więc, a więc taki obowiązek ruszenia z miejsca. Ta osoba czuje ogromną presję, że musi coś w końcu zrobić, że musi ruszyć, musi coś zmienić i to bardzo szybko. No stąd też może pojawiła się relacja z tobą, że wiesz, no chce gdzieś załatać taką dziurę w, w murze, dziurę w całym, która powstała po tej relacji wcześniej. Chce odnaleźć trochę taką cząstkę tego, co miała wcześniej, ale właśnie w nowej osobie, czyli w tobie. Największy problem jednak to jest to, dlatego że ta osoba ma w sobie iskrę. Chce ruszyć, chce zmienić coś, zdobywać, być wolnym. Ale poczucie obowiązku lub inne karty w tym rozkładzie, jak chociażby dziesiątka buław czy ósemka mieczy, pokazują, że ta osoba stoi w rozkroku między impulsem a przytłoczeniem. Możliwe, że już wszyscy patrzą na tą osobę jak na kogoś, kto powinien działać i to właśnie ta presja, bądź w ruchu, podejmij decyzję, najbardziej ciąży na tej osobie. Czasem to jest odpowiedzialność za czyjeś emocje. Możliwe, że ta osoba czuje, że musi coś udowodnić. Sobie albo komuś. Zawalczyć, pokazać, że zależy. Więc w takiej wersji rycerz buław to jest przymus wejścia w działanie pod presją uczuć. No bardzo taka niefajna sytuacja, ale myślę, że ty y, pracując nad tym z tą osobą, możesz pomóc to rozwiązać. Możesz pomóc jej y, no gdzieś tam, może nie tak jednoznacznie pożegnać te uczucia, ale gdzieś się chociażby stłumić. Także teraz ta osoba czuje, że musi coś zrobić, musi ruszyć z miejsca, musi zareagować, ale to właśnie ta konieczność, to jest zobowiązanie do działania i podjęcie ryzyka przygniata ją najbardziej. Więc to jest taki no, paradoks lekki. No, więc też jeżeli pytasz o to, tak już bardziej osobiście w kontekście ciebie, Co ty powinnaś tak bardziej zrobić, czy co ty powinnaś zrobić, żeby ta relacja się rozwinęła? No tutaj wydaje się, że powinnaś porozmawiać, no właśnie, porozmawiać z tą osobą szczerze, dać jej przestrzeń na tę rozmowę i pomóc w tym, żeby ta, ta przeszłość została zamknięta. I tutaj jeszcze taka bardziej może rada, czy też no po prostu nadzieja, do, drogę do ukojenia na pozycji szóstej, czyli gwiazda. I tutaj no widać, że ta osoba potrzebuje odbudować sobie nadzieję. Poczucie, że coś ma sens, że nie wszystko jeszcze stracone jest, że warto próbować, że ta relacja z tobą może przywrócić sens tego życia, sens wierzenia, że jutro może być lepsze. Więc gwiazda to jest taki powrót do autentyczności. Ta osoba może czuć się wyczerpana odgrywaniem jakiejś roli, bycia silną, niezależną, skuteczną. Więc ulgę przyniesie tej osobie moment, w którym powie, już nie muszę nic udowadniać, że będziecie nosić ciężkość życia na wspólnych barkach. To będzie duży moment ulgi i to będzie też moment odblokowania tej osoby. Więc już podsumowując ten rozkład, ta osoba stoi w napięciu między chęcią ruszenia naprzód, a totalnym przeciążeniem obowiązkami i emocjami. Coś nowego, co chciałaby zacząć, paź buław na to wskazywał, wciąż nie rusza, bo czuje się uwięziona, przytłoczona i zraniona przez rozczarowania związane z ważną relacją lub niespełnioną wizją bliskości. Presja działania zamiast motywować męczy. I ukojenie przyjdzie dopiero wtedy, gdy przestanie sobie, przestanie siebie poganiać i pozwoli sobie na czas, na delikatność, na odbudowę nadziei. I mam nadzieję, że też w tobie właśnie, w tej relacji z tobą znajdzie to. Mam nadzieję, że będziesz w stanie pomóc tej osobie. I dzięki temu też myślę, że ty będziesz dużo szczęśliwsza, ta osoba się odblokuje i będzie między wami dużo lepiej. Także jest to czytanie poniekąd negatywne, ale też takiego się spodziewaliśmy. Natomiast ma bardzo pozytywny wydźwięk i taką nadzieję niesie, że to się dużo bardzo poprawi. Tymczasem jeszcze raz serdecznie zapraszam na stronę duchowy kierunek kropka p l, jeżeli potrzebujesz bardziej indywidualnego przewodnictwa, to właśnie zapraszam tam, a tymczasem dziękuję serdecznie i oczywiście życzę pięknego, wspaniałego dnia, pogodnej, pięknej pogody. I jeszcze raz dziękuję. Do usłyszenia. Hej!